W Polsce co drugi kierowca nie ufa warsztatom samochodowym. To prawie 60% z nas. Dlaczego? Bo zbyt wiele warsztatów wykorzystuje ludzi, którzy nie znają się na swoich autach. Niepotrzebne naprawy, zawyżone ceny, sprytne sztuczki sprzedażowe. To wszystko działa na naszą niekorzyść. Przez lata pracy widziałem różne sytuacje i wiem, jakie metody są stosowane. Dzisiaj pokażę Wam 12 najczęstszych oszustw warsztatowych. Jak je rozpoznać, jak się przed nimi chronić. Na końcu podam Wam jedną prostą zasadę, dzięki której nigdy więcej nie dajecie się nabrać. Gotowi? Zaczynamy! Czy te informacje mogą Wam się przydać? Straszenie zużytymi klockami hamulcowymi. Pewnie słyszeliście to zdanie. Pana klocki są niebezpiecznie zużyte. Zostało 10%. Brzmi poważnie, prawda? Ale czy na pewno? Hamulce to temat, który działa na emocje. Każdy wie, że bezpieczeństwo jest najważniejsze. I właśnie dlatego warsztaty często przesadzają, żeby przyspieszyć wymianę. Klocki hamulcowe trzeba wymienić dopiero wtedy, gdy ich grubość spada poniżej 3 mm. Ale wiele warsztatów naciska już przy 5 mm, a czasem nawet więcej. Europejskie przepisy bezpieczeństwa drogowego mówią jasno: poniżej 3 mm klocki mogą uszkodzić tarczę. Powyżej tego jesteście bezpieczni. Co możecie zrobić? Poproście o pomiar. Uczciwy mechanik pokaże Wam za pomocą suwmiarki lub szablonu, ile dokładnie zostało. Jeśli odmawia albo mówi „proszę mi zaufać”, to sygnał ostrzegawczy. Sprawdźcie też instrukcję swojego auta. Wiele samochodów ma wskaźniki zużycia, które zaczynają piszczeć, gdy klocki naprawdę wymagają wymiany. Jeden znajomy opowiadał mi, że warsztat wymienił mu klocki i tarcze za 1400 zł, a później okazało się, że klocki miały jeszcze 4 mm. Nie dajcie się zastraszyć. Rada. Prace przy hamulcach są drogie. Jeśli ktoś mówi, że to pilne, zawsze warto zapytać o drugą opinię. Wizyta w innym warsztacie za 80 zł może zaoszczędzić Wam setek. A czy Wam się zdarzyło, że ktoś próbował Was naciągnąć na hamulce? Tajemnicza kontrolka silnika. Ta mała pomarańczowa lampka na desce rozdzielczej potrafi zrujnować dzień każdemu kierowcy. I mechanicy o tym doskonale wiedzą. Przyjeżdżacie do warsztatu, a oni mówią, to może być poważne. Naprawa może kosztować nawet 4000 zł. Panika, prawda? Ale prawda jest taka, według europejskich badań motoryzacyjnych 10% kontrolek silnika zapala się przez drobne problemy, na przykład przez niedomkniętą korek wlewu paliwa. Problem w tym, że większość z nas nie wie, jak odczytać kody błędów. I właśnie wtedy mechanicy was łapią. Rzucają skomplikowanymi terminami jak awaria czujnika tlenu czy problem z katalizatorem, żeby zabrzmiało poważnie. Ale nie musicie być ekspertami. Wystarczy prosty skaner OBD2, który kosztuje około 80 zł.
Wkładacie go do gniazda diagnostycznego, zazwyczaj jest pod kierownicą i dostajecie dokładny kod błędu. Potem wystarczy wpisać go w Google. Na przykład kod P0455, luźny lub uszkodzony korek wlewu. Dokręćcie go albo kupcie nowy za 20 zł. Kod P0171, układ za ubogi. Często to brudny filtr powietrza albo mały wyciek podciśnienia. Kod P0420, niska sprawność katalizatora. Czasem to tylko zepsuty czujnik tlenu. Widzicie? Zamiast 4000 problem może kosztować kilkadziesiąt złotych. Czy sprawdzaliście kiedyś kody sami, zanim pojechaliście do warsztatu? Ta mała pomarańczowa lampka na desce rozdzielczej potrafi zrujnować dzień każdemu kierowcy. I mechanicy o tym doskonale wiedzą. Przyjeżdżacie do warsztatu, a oni mówią, to może być poważne. Naprawa może kosztować nawet 4000 złotych. Panika, prawda? Ale prawda jest taka, według europejskich badań motoryzacyjnych 10% kontrolek silnika zapala się przez drobne problemy, na przykład przez niedomkniętą korek wlewu paliwa. Problem w tym, że większość z nas nie wie, jak odczytać kody błędów. I właśnie wtedy mechanicy was łapią. Rzucają skomplikowanymi terminami jak awaria czujnika tlenu czy problem z katalizatorem, żeby zabrzmiało poważnie. Ale nie musicie być ekspertami. Wystarczy prosty skaner OBD2, który kosztuje około 80 zł. Wkładacie go do gniazda diagnostycznego, zazwyczaj jest pod kierownicą i dostajecie dokładny kod błędu. Potem wystarczy wpisać go w Google. Na przykład kod P0455, luźny lub uszkodzony korek wlewu. Dokręćcie go albo kupcie nowy za 20 zł. Kod P0171, układ za ubogi. Często to brudny filtr powietrza albo mały wyciek podciśnienia. Kod P0420, niska sprawność katalizatora. Czasem to tylko zepsuty czujnik tlenu. Widzicie? Zamiast 4000 problem może kosztować kilkadziesiąt złotych. Czy sprawdzaliście kiedyś kody sami, zanim pojechaliście do warsztatu?
Pilne naprawy, które wcale nie są pilne.
To klasyka. Przyjeżdżacie na przegląd, a mechanik nagle znajduje kilka pilnych problemów. Przekładnia wymaga płukania, układ kierowniczy przecieka, zawieszenie się sypie. Brzmi groźnie, ale czy na pewno jest tak źle? Europejskie stowarzyszenia motoryzacyjne ostrzegają, wiele warsztatów tworzy sztuczną pilność, żeby wymusić szybką decyzję. Nie dają wam czasu na sprawdzenie, czy naprawa jest naprawdę potrzebna. Oto najprostszy sposób na obronę. Nigdy nie zgadzajcie się na naprawę od razu. Powiedzcie, pomyślę o tym i zapytajcie o drugą opinię w innym warsztacie.
Uczciwy mechanik potwierdzi, czy praca jest naprawdę konieczna. Nie dajcie się nabrać na presję typu oferta ważna tylko dziś albo jeśli teraz tego nie naprawicie, auto się zepsuje. Naprawy nie są nagłymi wypadkami, chyba że samochód nie nadaje się do jazdy. Pamiętajcie, wasz samochód, wasze pieniądze, wasza decyzja. Zawsze macie czas, żeby pomyśleć. Przykład z życia. Znajomy dostał wycenę na 1200 zł za pilne płukanie przekładni automatycznej. Pojechał do innego warsztatu, olej był czysty, żadnego płukania nie trzeba było. Czy ktoś was już próbował tak naciągnąć? Niepotrzebna wymiana filtra powietrza.
To jeden z ulubionych trików mechaników. Wyciągają filtr pokryty brudem i martwymi owadami i mówią: zobacz, jaki jest brudny. Ale chwileczkę, czy to naprawdę wasz filtr? Czy może trzymają go w warsztacie specjalnie po to, żeby straszyć klientów? Prawda jest taka, większość filtrów powietrza wytrzymuje od 20 do 40 tysięcy kilometrów, chyba że codziennie jeździcie przez pustynię, wasz pewnie jest w porządku. Europejskie badania pokazują, że co czwarty kierowca daje się nabrać na zbyt wczesną wymianę filtra. Chcecie to załatwić raz na zawsze? Otwórzcie maskę sami. Filtr powietrza jest tutaj, w czarnej skrzynce. Jeśli wygląda tak, to powiedzcie mechanikowi, żeby przestał. Jeśli jest brudny, kupcie nowy w internecie za 30 zł i wymieńcie sami w 30 sekund. Profesjonalna rada. Zróbcie zdjęcie swojego filtra przed przeglądem. Jeśli mechanik pokaże wam inny, macie dowód oszustwa. Ile razy was próbowano naciągnąć na filtr?
Naciskanie na olej syntetyczny. Przyjeżdżacie wymienić olej, a nagle mechanik nalega: pana auto potrzebuje oleju syntetycznego, to lepsze dla silnika. Brzmi przekonująco, prawda? Ale nie mówią wam całej prawdy. Według europejskich raportów motoryzacyjnych 75% aut doskonale radzi sobie z olejem mineralnym. Syntetyk jest świetny dla silników wysokoprężnych albo w ekstremalnych temperaturach. Ale jeśli instrukcja obsługi nie wymaga go konkretnie, przepłacacie. Olej syntetyczny kosztuje 2 razy więcej niż mineralny. A wiecie co? Wasz samochód nie pojedzie lepiej ani dłużej. Nie posłuży tylko dlatego, że zapłaciliście więcej. Mechanicy naciskają na syntetyk, bo to czyste zyski dla nich. Powiedzą, zmniejsza zużycie, albo bez niego silnik będzie hałasował. Ale jeśli nie prowadzicie sportowego auta, ani nie holujecie ciężkich ładunków, trzymajcie się tego, co zaleca producent. Nadal wątpicie? Sprawdźcie korek wlewu oleju albo instrukcję. Jeśli napisane jest 5W30, mineralny albo podobnie, to wasza odpowiedź.
Nie dajcie się wciągnąć w promocję podczas rutynowej wymiany. Zachowajcie pieniądze na naprawy, które naprawdę mają znaczenie. Ktoś was już próbował przekonać do syntetyku, którego nie potrzebowaliście?
Mit części wyłącznie fabrycznych. Mechanik mówi:
musi pan użyć części oryginalnych, inaczej straci pan gwarancję. Ale to nieprawda. Wyjaśnijmy to raz na zawsze. Części OEM, oryginalne od producenta, są identyczne z tymi, które zamontowano w aucie na fabryce. Ale problem w tym, że autoryzowane serwisy liczą sobie za nie 2-3 razy więcej. Alternator z rynku wtórnego za 300 zł staje się w ASO za 800, tylko dlatego, że ma logo marki auta. Europejskie Stowarzyszenie Producentów Części przeprowadziło badanie. 89% części zamiennych działa tak samo dobrze jak OEM i są tańsze o 30 do 50%. Chyba że wasza gwarancja wyraźnie wymaga części OEM, jak w niektórych Mercedesach czy BMW, co jest rzadkie, przepłacacie za logo. Przykład. Czujnik tlenu do Forda Focus. OEM 450 zł. Zamiennik 150 zł. Oba przechodzą testy emisji spalin, oba działają latami. Różnica? Marża warsztatu. Zawsze pytajcie, czy jest dobry zamiennik i sprawdźcie dokumenty gwarancyjne. Pewnie tam jest napisane oryginalne lub równoważne. Nie dajcie się nabić na markowe nazwy. Czy ktoś was przekonywał, że musicie kupić OEM?
Przepłacanie za proste naprawy. To oszustwo polega na naszym lenistwie. Mechanicy wiedzą, że większość kierowców nie sprawdzi w Google, jak wymienić filtr kabinowy, więc liczą sobie 200 zł za 5-minutową robotę. Odsłońmy kulisy. Wymiana tego filtra nie wymaga żadnych umiejętności. Otworzyć schowek, wyjąć stary filtr, wsunąć nowy. Koniec. A warsztaty naliczają pół godziny robocizny, bo zakładają, że nigdy nie wejdziecie na YouTube. Matematyka wygląda tak. Filtr kabinowy kosztuje online od 30 do 50 zł. Mechanicy podwyższają cenę do 150, a potem dodają 150 za robociznę. Totalne oszustwo. To samo z wycieraczkami. Wymiana trwa 2 minuty, a oni biorą 120 zł. Wystarczy wpisać w YouTube nazwę waszego auta plus wymiana filtra kabinowego DIY. Znajdziecie instrukcje pokazujące każdy krok. Zachowajcie pieniądze za robociznę na coś, co naprawdę wymaga fachowca. Czy wymieniacie już takie rzeczy sami?
Pilne płukanie płynów.
Wracamy do płynów. Przyjeżdżacie do warsztatu. Mechanik zagląda pod maskę i mówi: płyn chłodniczy wygląda okropnie, trzeba natychmiast przepłukać. Czy to prawda? Najczęściej nie. Większość płynów eksploatacyjnych wytrzymuje od 50 do 100 tysięcy kilometrów. Ale warsztaty często próbują przepłukiwać je znacznie wcześniej, czasem już przy 30 tysiącach. Dlaczego? Bo to łatwy zarobek. Pokażą wam brudną próbkę, ale może wcale nie pochodzić z waszego auta. Zawsze żądajcie dowodu. Pasek testowy albo raport z laboratorium pokaże, czy płyn naprawdę jest zły. Nie dajcie się przestraszyć słowami typu osad czy zanieczyszczenie. Większość płynów jest zaprojektowana tak, żeby wytrzymać. Jeśli instrukcja obsługi mówi, że macie zapas na kolejne 20 tysięcy kilometrów, zaufajcie jej, a nie sprzedażowym sztuczkom mechanika. Pamiętajcie, płukanie może kosztować od 200 do 500 zł. Uniknięcie niepotrzebnego płukania oszczędza wam gotówkę i pozwala autu działać bez problemu. Nie pozwólcie, żeby strach opróżnił wasz portfel. Ktoś was próbował już przekonać do płukania przy 30 tysiącach kilometrów?
Naprawa, która nigdy się nie wydarzyła.
To najbardziej frustrujące oszustwo. Płacicie za nową pompę paliwa albo płukanie skrzyni biegów, a później okazuje się, że w ogóle tego nie zrobili. Europejskie Komisje Ochrony Konsumentów szacują, że rocznie kierowcy tracą miliony złotych na oszustwa związane z niewykonanymi naprawami. Jak to działa? Twierdzą, że wymienili część albo wykonali usługę, ale wasz samochód nigdy jej nie dostał. Znajomy zapłacił 2000 zł za wymianę paska rozrządu, a podczas drugiej kontroli w innym warsztacie okazało się, że nadal miał stary, popękany pasek. Jak się chronić? Zawsze proście o pokazanie starych części, które wymienili. Brak dowodów? Czerwona flaga. Żądajcie zdjęć przed i po naprawie. Każdy porządny warsztat wam je dostarczy. Jeśli odmawiają, zabierzcie swój samochód gdzie indziej. Sprawdzajcie fakturę dokładnie, szukajcie niejasnych określeń jak dostosowano komponenty czy serwis układu. Żądajcie konkretów. Jeśli nie mogą szczegółowo opisać pracy, kwestionujcie opłatę. Wasz bank albo firma obsługująca kartę kredytową was poprze. Czy spotkaliście się już z takim oszustwem?
Kłamstwo o utracie gwarancji.
Dilerzy uwielbiają to oszustwo. Powiedzą, jeśli nie zrobi pan wymiany oleju u nas, straci pan gwarancję, albo używanie części zamiennych anuluje pokrycie. To kłamstwo. Polskie i europejskie prawo konsumenckie chroni was. Producenci nie mogą anulować gwarancji tylko dlatego, że korzystaliście z niezależnego warsztatu albo części innych niż OEM, o ile praca została wykonana prawidłowo i spełnia standardy producenta. Na przykład, jeśli wymienicie olej w lokalnym warsztacie, używając dobrej jakości filtrów i płynów, wasza gwarancja na układ napędowy pozostaje ważna.
To samo dotyczy hamulców, opon czy nawet większych napraw. Dilerzy próbują was nastraszyć, licząc na to, że nie znacie swoich praw. Zawsze zachowujcie paragony i dokumentację serwisową. Jeśli dealer odmówi rozpatrzenia reklamacji gwarancyjnej bez uzasadnienia, złóżcie skargę do inspekcji handlowej. Nie dajcie się zastraszyć. Znacie kogoś, kto usłyszał takie kłamstwo od dealera?
Sprzedawanie amortyzatorów i teleskopów.
Oto klasyk. Pana amortyzatory są do wymiany. Ale skąd wiedzą? Często tylko dlatego, że samochód przejechał określony kilometraż. Ale tak to nie działa. Amortyzatory i teleskopy nie zużywają się tylko przez przebieg. Psują się przez warunki jazdy. Dziury, nierówne drogi, ciężkie ładunki. Większość wytrzymuje od 50 do 100 tysięcy kilometrów, ale niektóre działają jeszcze dłużej. Oto test. Mocno naciśnijcie każdy narożnik samochodu. Jeśli odbija się więcej niż dwa razy po puszczeniu, to może być problem z amortyzatorami. Jeśli osiadają spokojnie, są w porządku. Mechanicy często naciskają na wymianę przy 60 tysiącach, twierdząc, że to działanie zapobiegawcze. Ale jeśli nie zauważacie trudnej jazdy, słabej kontroli albo nierównego zużycia opon, nie dajcie się nabrać. Pełna wymiana teleskopów może kosztować 4000 zł albo więcej, więc zawsze pytajcie o drugą opinię. Nie dajcie się przestraszyć określeniami typu zagrożenie bezpieczeństwa, jeśli wasz samochód jedzie płynnie i dobrze trzyma się drogi. Czy ktoś próbował was przekonać do wymiany amortyzatorów bez wyraźnych objawów?
Zawyżone godziny robocizny.
Dostajecie rachunek mówiący 3 godziny robocizny za pracę, która trwała pół godziny? To właśnie to oszustwo. Warsztaty często naliczają według czasu książkowego, standaryzowanego szacunku, ile powinna trwać naprawa. Ale doświadczeni mechanicy potrafią zrobić to szybciej, a wy nadal płacicie pełną kwotę. Na przykład wymiana alternatora może mieć czas książkowy 2 godziny. Wprawny mechanik skończy w jedną, ale wam naliczą dwie. Ta dodatkowa godzina to czyste zyski. Jak walczyć? Sprawdzajcie stawki robocizny na stronach z porównaniem cen napraw motoryzacyjnych. Pokazują uczciwe ceny dla waszej marki i modelu auta. Jeśli wycena warsztatu jest znacznie wyższa, pytajcie dlaczego. Żądajcie rozbicia kosztów robocizny. Jeśli nie potrafią wyjaśnić, jak doszli do 3 godzin za prostą naprawę hamulców, odchodźcie. Zawsze bierzcie pisemną wycenę przed zatwierdzeniem pracy. Jeśli końcowy rachunek przekracza ją o więcej niż 10%,
Możecie zakwestionować opłaty. Czy płaciliście już za godziny, których mechanik nie przepracował?
Oto moja główna zasada, żeby nigdy nie dać się oszukać. Zawsze pytajcie o drugą opinię. Jeśli mechanik mówi, że potrzebujecie naprawy, żądajcie dowodu, zdjęć problemu albo starych części, które wymienili. Potem sprawdźcie opinie w internecie. Warsztaty z podejrzanymi taktykami nie przetrwają pod presją opinii klientów. To wszystko. 12 oszustw warsztatowych, na które każdy może się nabrać. Jeśli ten film zaoszczędził Wam pieniądze, zostawcie subskrypcję. Chcecie się dowiedzieć więcej? Kliknijcie w następny film. Sekrety samochodowe, które zna tylko niewielu kierowców.